Zmywarkę ładuj i włącz. I blender odpal też, to takie proste, podłącz toster, elektryczny czajnik weź. Głośniki daj na full i podkręć klimę, światła też włącz. Weź suszarkę i odkurzacz, niech nam zeżrą broń. Bo dziś to nie czas na wymysły ekologii, bo włączaj wszystkie cuda nowoczesnej technologii. Zrób ze mną to szaleństwo, potem się spotkamy gdzieś. Powiesz mi o tej nocy elektrycznych giga spięć.
Wszystko ten dzieciak rację ma, w tej zużymy kątów tylko to, co ja.
Nie przestawaj! Dzięki, Fred, trzymaj kciuki.
Daj na full, głośniki nie usłyszą nas. Nie wiedzą, że to najbardziej elektryczne z miast. Bo dziś to nie czas na wymysły ekologii, bo włączaj wszystkie cuda nowoczesnej technologii. Zrób ze mną to szaleństwo, potem się spotkamy gdzieś. Powiesz mi o tej nocy elektrycznej giga spięć.